Witam serdecznie w odcinku numer dwa z Genshina. Jesteśmy właśnie tutaj przed tym miastem. Stałem tutaj tak długo, że się zrobił dzień. Całą noc stałem. <laughs> I guess. No i tutaj, o, dobra, są owoce. O, i tutaj możemy... Chwila, chwila, to najpierw te owoce tu załatwimy temat. Okej, teraz możemy to odpalić. Ten gra wam nie powie, o co chodzi, ale jeżeli macie takie cienie, to chodzi o to, żeby ogniem nie potraktować. Czyli tą płonącą strzałę i teraz powinien zniknąć. O, i możemy.
Wow, these will come in handy.
Dobra, fajne, fajne itemy. No te wszystkie itemy to takie, które ulepszają broń, więc jak najbardziej. Jednakże jeszcze nie wiem, jaką dostaniemy, yy, dostaniemy jakieś postacie na start. No więc jeszcze nie wiem, jaką broń będę chciał ulepszać, tak? Nie wiem, jaka będzie moja taka główna postać. Bo ogólnie ten główny bohater i ta Amber, no to raczej nie są najlepsze. No, Amber dostała drugi level. Hmm, ładny został. Ten bóg powietrza, ten Anemo, tak? Tak. Tak, trzeba przyznać.
Let me officially introduce travelers under the protection of the Knights of...
Finally, no more having to camp outdoor. But the city folk don't look too...
Everyone's been put out of place by Storm Terror, but everything will turn out fine as...
Jean?
Acting Grand Master of the Knights of Favonius, Jean. With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
Okej, więc nas przywitała w mieście i przedstawiła, że jest jakaś kobieta o imieniu Jean, która jest jakimś tam arcymistrzem, tam królową tego, tej organizacji tych rycerzy Favoniusa, no i, no i ten. Razem z Jeanem nawet ten smok nie będzie dla nas żadnym problemem. Yy, możemy powiedzieć, że ona brzmi jak ktoś imponujący, albo że mamy nadzieję, że wie coś o tym Bogu. Nie wiem.
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler.
Bądźmy mili. Hmm, ma jakiś prezent.
It's a reward for helping me clear out...
Hey!
Uh, because this reward is used, but I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, sticky honey roast.
Sticky honey rope!
Come with me. We'll head to the city's, uh...
Okej, chcemy się wręczyć. I teraz chwilę, co my tu mamy? Czyli tutaj mamy menu questów i nas będzie nawigować, żeby pójść. No i dobra. Ale jakby skierować myszką. Dobra, więc idziemy do tego questa, tak? Okej, tu mamy różne miejsca, w sumie
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
patrzę to.
Except for the local tavern near the city wall over there.
Dobra, później to ogarniemy.
They haven't been affected.
Na razie wejdźmy do tego głównego questa.
If anything, their business is better than ever.
Mnóstwo osób tutaj można pogadać. Yy, dobra, po pierwsze jest teleport.
Mhm. No jesteśmy, tak? Czy mi się wydaje? Chyba tak.
So, the present I want to give you, a wind glider. Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt, I brought you here to give it to you.
Whoa, you're really excited about...
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
Hmm, to jest jakby ta kraina tego, bo oni jakby czczą tego boga wiatru i no jakby z tego co rozumiem, to jest tu w różnych miejscach na tej mapie będą różni bogowie. Mm. No i ona daje nam jakby tego takiego, takie skrzydła.
Ah, alrighty then.
Możemy...
It's easy to use, but you still need to pay attention.
Zaraz będzie samouczek pewnie działa. Okej, czyli tak spadamy tylko powoli. I widzimy się z nią za osiemdziesiąt metrów, więc przelecimy tu bez problemu. Satysfakcjonująco się to pływa, nie powiem.
The sky.
No, o, będzie ładne ujęcia, bo naprawdę jak przypływ to się robi taka taka chmura, niefajna. Spoko, powiedzmy. Taka skrzydło, wtedy już się fuks. Lecimy z nim.
Huh?
Okej.
How are you staying afloat like this with just a wind glider?
I'm preventing your fall with the power of a thousand winds.
Dobra, ruszam się tak.
Now, concentrate. See yourself grasping the wind.
Mam tu.
Harness its energy.
Idziemy z tym.
Who? Who said that?
Strzelamy w niego. I krokami. Trochę H P mu spada jak ta, więc no, powiedzmy. Mało wymagający. Się. Kartą lokalną to będzie mniejszą w świecie pokonanie smoka. pięćdziesiąt smok. Nic, <laughs> nic nie bije. No spoko, to trzeba było zrobić jakiś, jakiś motyw walki z tym smokiem. Mieczyk to byśmy raczej go nie pokonali, jak ledwo mnie.
Uh, are you hurt?
Czy ten co gadał z nim? Nie, nie. Jakiś inny.
You've actually got the power to go up against the dragon. Are you a new ally? Or a new storm?
Tajemniczy jegomość.
Storm Terror is a t- Kaeya, Traveler, you've come at the right time. We must...
Matematykę w świetnej mierze się dobrałem. Czuję w dialogach klimat, kiedy oni nas nazywają po imieniu.
Hold on, Amber. Are you perhaps forgetting to introduce us?
Dobra, on chce, żebyśmy się przedstawili.
Oh, right. This is Kaeya, our cavalry captain.
To jest kapitan kawalerii, tak? Tak, dobrze rozumiem.
These two are travelers from afar.
From afar. Is that all we know of them?
Uh, long story short...
On nam powiedział, że jesteśmy z daleka.
I see. Welcome to Mondstadt, though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid.
A on się tam, bo to jest chyba to, co jest w nawiasach, co oni myślą, tak? Czyli on myśli, że, że mało o nas wiedzą, tak? No dobra, powitam nas. No i chociaż nie przybyłeś w najlepszych czasach.
I understand the anguish of being separated. I'm not really sure why you're looking for the animal, but everyone has their secrets. <laughs> Relax. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now.
Podziękował nam, no i powiedział, że przybyliśmy tam, no, że rozumie, że szukamy tej siostry i no chcemy znaleźć tego Boga, tego powietrza, tego Anemo. On może coś wiedzieć, tak? No i on nam podziękował za tą pomoc. No i teraz tak. No i że nie mogliśmy po prostu zostawić tej sytuacji, albo możemy zażądać nagrody. No to bądźmy bezinteresowni w tej kwestii, dopiero gościa poznaliśmy.
Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small number of citizens.
Mhm.
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you, and formally...
Okej, i ta Jean zgaduję, że nas zaprosiła do tej, do tej agendy, do tej, no, sztabu, tak? Nie wiem, do tego głównego miejsca, gdzie te, gdzie ci rycerze są. Dobra, mamy już czwarty level, czwarty level też naszej postaci, trzeci na tej. Możemy jakieś outfity tu znaleźć. I co to jest? Czy ona, to się zmieniła jej ubranie, czy mi się wydaje? Nie, nic się, nic, nic się nie zmieniło. Eee, dobra, ja się nie znam na tych wszystkich bajerach. Co my tu możemy zrobić? Okej, tutaj jest fabularny skrót. Dużo tych jakichś rzeczy do czytania. Broń mamy no taką jakąś podstawową, a gdybyśmy chcieli inną? O, moglibyśmy taką. Ona bije więcej. O, jest trochę lepsza. Fajny mieczek, taki ciemniejszy. Wygląda groźniej. No i ma większy ten base attack, tak? Ten dwadzieścia trzy. Na razie niezbyt skomplikowane są te wybory, jeżeli chodzi o statystyki. Dobra, idź do tych rycerzy Favoniusa. I teraz tak, protip, słuchajcie, protip z poprzedniej gry oraz z researchu internetowego, to wiem, że gdzieś tu jest w tym kościele, yy, jak to powiedzieć, skrzynia, która ma mega dobry loot. Więc poświęcimy sekundę, żeby ją znaleźć. Dobra. Trzeba myśleć o tej staminie, nie? Jak się wspinamy, to nie możemy za bardzo szarżować, bo jak nam się skończy, to spadniemy. I ogólnie, bo możecie klikać spację, żeby iść właśnie szybciej, żeby skakać, ale wtedy stamina się dużo szybciej zużywa. Trzeba to inteligentnie robić. Dobra. Gdzie to jest? Może być tutaj. Potencjalnie. O kurde, powoli się wspinam. Dobra, używam tych spacji. To wygląda... O, mamy tą skrzynię i ona właśnie jest lux, lux, luxurious. Luxurious. Nie wiem, jak to się nazywa. No, w każdym razie luksusowa.
Is this an answer from this world?
I bajeranckie itemki są. Więc zobaczmy, co myśmy tutaj dostawali. Tutoriale mogę sobie podblokowywać. A po co mi? O, ładnie to wygląda, trzeba przyznać. O, wszystko wyjaśnione ładnie. Ten bestiariusz. Jakie są te z tych, co spotkaliśmy, że to są powietrzne, to są lądowe. A spoko, spoko, ja sobie to poprzeglądam. Ale to w wolnej chwili, no bo was nie chcę zanudzać. Jakieś tu książki można czytać, no jest tego, jest tego. Ktoś by się chciał wkręcić w ten świat, to mógłby. Ewidentnie. A tak, nie mówiłem tego na samym początku, ale ogólnie to idea jest taka, że będziemy raczej grać free to play. Nie chcę tu wydawać pieniędzy. No bo powiedzmy chcę tak z perspektywy gracza, który no chciałby na przykład w to pograć bez jakiegoś tam wydawania kasiorki. Zobaczymy, jak, czy będzie się w ogóle dało tam na tych wyższych levelach przetrwać. Dobra, jeszcze chcę zobaczyć, jakie ja dostałem artefakty. Coś się udało. Okej, jest Healing Doctor. Słuchajcie, jest Healing Doctor. A jak to wezmę? Mam cztery, no ale mówiłem, że cztery to raczej mało daje. Więc wezmę tego doktora i spróbuję, bo tam był drugi item, który dawał tego doktora. O właśnie. Mamy dwa doktora i dwa adventurera. I ten doktor mi daje, że healing jest zwiększony o dwadzieścia procent. Ja z drugiej strony nie za bardzo wiem, jak się leczyć, ale to chyba jak zjadam nawet tą gruszkę zwykłą, to się leczę, więc jest git. Okej, teraz mogę sobie tak zlecieć. O, polecimy od razu najdalej jak się da do tych rycerzy Favoniusa. Tam też na ten teleport warto wejść. Nie, czy mi się udało dolecieć się wspiąć. Zobaczymy. Spróbuję. O, już końcówa staminy. O, pytanie, czy on tutaj się wespnie? O, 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 bóg, bo normalnie jak spadłbym z takiej wysokości, to bym zginąć. Jakby tak. Dobra, spróbuję tu wejść, dam wam znać, czy się uda. Udało mi się tu wejść i w ogóle w międzyczasie, bo, jakby, bo dosłownie pode mną jest wejście do tego sztabu, tych rycerzy.
I'll keep this close.
I dostałem za to jakiegoś expa i wbił mi się piąty level. Nie będzie tego na nagraniu, więc wam mówię, że mamy już piąty level. I bo zajęło mi pół godziny. O rany. Lecieć.
Uwaga. Dobra, słuchajcie, spociłem się piekielnie, nie wejdę tam. Nie wiem. Strasznie trudno tam wejść, więc wejdźmy po prostu do tego sztabu tych rycerzy Favoniusa. Fajnie mają tutaj logo. Mm. Wiem, że niedługo dostaniemy postać. O, to jest ta Jean chyba. Grandmaster. Grałem trochę wcześniej, to wiem, więc...
Jean, what's the hurry? I thought we agreed to meet them here.
There have been sightings of Storm Terror outside the city. Once we meet, we must...
Relax. I'll lend a hand when the time comes.
Jean, I brought them.
Okej.
And once it was over, I brought them.
Hmm. Opowiedział jej też o naszej historii i tak dalej.
Mondstadt welcomes you, Windborne travelers. I am Jean, acting Grand Master of the Knights of Favonius. This is Lisa, our resident librarian.
Lisa to jest ta bibliotekarka. W tym miejscu.
<laughs> Oh, are you sweeties here to help? <laughs> You're both so adorable.
Podrywa nas ewidentnie.
Sadly, the timing is regrettable. Storm Terror has caused quite a ruckus in the region since its recent resurgence. Simply put, Mondstadt's elemental sphere and late for a mage, it couldn't get much worse. My skin is one elemental particle away from a full-blown breakout.
<sighs> If it weren't for this interference, the Knights of Favonius would have better ways to help you than just putting up missing person posters.
Mm. Okej, więc no wszyscy tutaj z tego powodu tego smoka. I że gdyby nie ten smok, no to oni by bardziej nam pomogli niż po prostu wieszając plakat, że zaginęła nam siostra, tak? Czyli w skrócie mówią, pozbądź się smoka, a my ci tam pomożemy z tą siostrą. Tak?
We simply ask that you repose in Mondstadt while we help you seek out your sister.
Yy. No i... Aha, i teraz oni, mu, oni nawet nie proszą, żebyśmy zabili smoka, tylko żebyśmy pozostali w mieście, dopóki oni się tym smokiem nie zajmą. No i teraz my możemy yy, powiedzieć, że zostawiam to wam, gdzie jest jakaś tam karczma, czy gdzieś, żeby się zatrzymać, albo że też im pomożemy. Tak z tej ciekawości, co by było, gdybyśmy powiedzieli, że nic nie zrobimy?
Hey, don't be such a slug! We should be a part of this too!
Aha, teraz ochrzanił.
Good. In that case, we need a plan.
With Storm Terror now directly attacking Mondstadt, we may have an opportunity to cut this problem off at the source. Lisa has revealed the sources of Storm Terror's power with her detection.
Is that so?
They're located in the abandoned Four Winds Temples.
Okej. Okay. Nie za bardzo tutaj zrozumiałem, ale jakieś są tam świątynie czterech wiatrów i Jeżeli my tam pójdziemy,
Storm Terror's ability to whip up these kinds of storms can be attributed to it drawing power from the temples.
on jakoś czerpie moc z tych, z tych świątyni i zgaduję, że jak my tam pójdziemy i je wyłączymy, no to wtedy tego smoka osłabimy, nie, coś takiego.
Our objective is to deal with three of the four temples.
Musimy trzy z czterech załatwić.
I trust everyone understands why we are only dealing with three.
I dlaczego, no ona mówi, wierzę, że wszyscy wiemy, dlaczego z trzema musimy się tylko pozbyć, a nie z czterema.
Paimon doesn't.
No i ja nie wiem też. No i zaraz zobaczymy, czemu tylko z trzema.
Knights of Favonius, time is against us. The storm is rampant. There's no point in maintaining a defensive position. All right, we need to take initiative and act before the situation escalates.
Okej, nie wytłumaczyli, czemu trzy z czterech trzeba załatwić. Okej. I teraz Wish to jest właśnie takie, że można postać się dostawać z tego i to jest właśnie to premium, tak? Jeżeli byśmy dużo, no tutaj teraz już się ten content premium odblokowuje, którego oczywiście my nie będziemy za bardzo wykorzystywać. F trzy, żeby dostać Wisha, o właśnie. I teraz my mamy jedenaście tych i dziewięćdziesiąt osiem tych Primo Gemów. I możemy Wisha zrobić za osiem. Jasne. No to lecimy. O, coś się zaciął. Ten Wish. O, nie wiem, czy to fioletowo oznacza, że epicka postać będzie. <laughs> E, faktycznie. Chongyun. Nie znam tej postaci. Nie mam jej na poprzednim koncie, ale super. Ma jakiś dobry mieczyk. Wow! I Sucrose. Sucrose znam. To też ją mam na moim tym poprzednim koncie i to jest bardzo dobra postać, więc będziemy ją na pewno grać. Okej. Weźmy masę broni. I jeszcze Noelle. Lol, trzy postacie za jednym zamachem. Wow. Nice. Cztery? Nie, to nie rozumiem. Dostaliśmy jakby jego powtórkę. Spoko. Konwertuj. O, dobra, to ja muszę poczytać, czy to jest dobra postać. Okej. Okay. Bo to ja myślałem, że trzeba zdecydować, na co konwertujemy, a my po prostu dostaliśmy to i to, więc w sumie jeszcze nawet nie poczytałem, czy ta postać jest silna. Ale super, super, naprawdę mega szczęście, żeśmy dostali. No i dobra, jeszcze pięć potrzebujemy, żeby drugiego takiego wisha zdobyć. Jest bomba. Dobra. To słuchajcie. Yy, jako że jesteśmy, no już poznaliśmy tutaj dużo składu, dużo nowych postaci jest, dostaliśmy dużo nowych postaci. Trzeba to wszystko poogarniać. Tak wygląda ten yy, pierwszy. Ja mam takiego spela, widzę, że lodowego. A ten Sucrose to jest też yy, powietrzny.
Anemo test sixty-three oh eight.
Więc dobra. Słuchajcie, wszystkim się będziemy zajmować w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejo!